Pącz, kurwa, jakby tam ruchał tego arbuza. Nie widzę, co robi, ale po dźwiękach. Nie pomagacie, kurwa, pany.
Siemanko, witamy wszystkich w naszej skromnej kuchni. I co? Dzisiaj mamy dwa duże arbuzy. I co? Pobijamy rekord świata w jedzeniu arbuza. I co? I jest druga konkurencja między nami, kto szybciej zje.
No to krój, bo nie mogę się doczekać.
A jaki czas miał Ronaldo? Jaki czas zrobisz, o ile będziesz lepszy?
Na pewno sekundę szybciej zjem od Ronaldo.
No tylko nie wiemy, czy Ronaldo się podejmował tego challenge'a, więc jeżeli zrobimy to, to automatycznie jesteśmy lepsi.
Czyli... Tak. No już prowadzi Robur.
A jak to jest z pestkami, szefie, czy jak...
Możesz wypluwać, możesz jeść.
Ale co grozi za jedzenie pestek?
Okej, czyli nie tracę nic nie jedząc. Nie ma karnych punktów za niezjedzenie pestek.
Nie ma.
Ej, macie coś takiego, że nie chcecie połykać pestek?
Lepiej, czyli lepiej zjeść.
Ja też tak. No ja z żadnego owocu nie lubię.
Ale właśnie, a Robur powiedział, że to nie robi złych skutków ubocznych jedzenie pestek.
Nie zastanawiałem się nad tym.
No bo on chce wygrać i opierdoli.
Tak?
No nie robi, no.
A gdzie takie arbuzy dorwałeś?
Na pewno.
Na pewno, po prostu nie jest to
W Biedronie.
Po prostu ludzie nie jedzą pestek.
najprzyjemniejsza rzecz, no nie? Przełykanie pestek.
A to jest tak zrobione w genetyce roślin, że ty masz je połknąć, żeby je wysrać z kupą, czyli nawozem i żeby urosła nowa roślina w tym miejscu na nawozie? Jest coś takiego?
Wow.
Nie sprawdzaj tego, czy to tak działa.
Soczysty?
Zajebisty.
Bo jaki cel mają owoce w tym, żebyśmy je jedli? Właśnie chyba przenoszenie pestek z gównem. Po polu.
Może być.
Jest to główny cel owoców.
Główny.
No czemu jest takie smaczne, że mam to pierdolić, no? To dla Michałka pierwszego.
O ja cię przepraszam.
Dla Michałka drugiego.
Dziękuję. No bank to opierdolę, Robur.
<laughs> Ej, to jest możliwe w ogóle?
I jeszcze drugi taki.
A to my mamy takie dwa zjeść?
No fajnie, fajnie.
Takie dwa?
No chyba tak, tam wiesz.
Michałek tam, dziel się z kolegą.
Coś nierówno pokroiłem.
A to jest...
No ja.
Nie, to ty.
Teraz tu.
Mogę się zamienić, jak chcę większy.
Ale nie, bo to są... Czekajcie.
Nie, że my mamy jakieś mniejsze. Ale no wspólnie pobijamy rekord świata.
Dobra, to jeszcze ten.
A rywalizacja między nami to i tak wiadomo, że zabawa.
Ta.
Ja w ogóle chciałem powiedzieć, że arbuz to jest chyba mój ulubiony owoc. Na pewno nie w takim formacie jak dzisiaj jedzony,
Ale czekajcie, bo jeszcze drugi jest.
No, jeszcze drugi.
ale zawsze mi się marzyło, żeby ktoś stworzył filet z arbuza. Że wiesz, nie ma pestek w środku. Tak jak są ryby bez ości, nie? Żeby taki ktoś arbuz stworzył, jakiś GMO w chuj.
Tak, ale to jest modyfikowane genetycznie, na przykład banany i inne rzeczy, żeby nie miały pestek. A wiesz, że arbuz modyfikowali, arbuz kiedyś miał dużo więcej pestek.
Arbuza chyba nie ma.
<laughs> Naprawdę.
To jest zmodyfikowany już?
No, możemy dać na ekran 150 lat temu arbuz wyglądał zupełnie inaczej.
Czekasz dalej.
Zjebany sposób, chyba trafię na kartę na czasie. Ja pierdolę.
Patrz, ten jest mniej zmodyfikowany. Pestki w chuj.
Co jest? Co jest, panowie?
<laughs> To jest możliwe w ogóle zjeść to? Patrz, owca.
Jakbym całe ramię jadł.
No przedramię, dosłownie przedramię.
Czy to jest pół godziny bez cięć?
Większe. Ej, a możemy zobaczyć, żeby mieć odnośnik, jaki jest rekord świata?
Co on robi, ej?
Prawdziwy? No ale fajnie, jakbyśmy wiedzieli, w co celować.
Trzeba jeść. No to dobra, kliknę w internecie.
No, sprawdź. Nie wiem, a. <laughs>
<laughs> Nie, a.
<laughs> Nie ja.
To macie do dyspozycji łyżkę ogólnie.
Nie ma. A.
Możecie robić co chcecie, wiesz, garściami wyrywać,
<laughs> Słuchajcie.
No, no.
stopami.
900 kg arbuza w 37 minut.
Kilogramów 900.
Co? Że w żołądek jeden to niby weszło?
To niemożliwe.
No.
Co ty pierdolisz?
Nie.
Zginąłby typ.
Ileś osób chyba.
Tak.
Aha, to ilość osób.
No co?
Nawet odliczając, wiesz, skorupę.
Ale może liczą ze skórką.
No ale no nie. To nawet jak odliczysz skórkę, no to...
A dobra, wiesz co? Chodzi o to, że całe miasto zjadło.
No.
To damy tytuł Ustanawiamy rekord świata.
Ej, nie ma indywidualnych.
My zrobimy ten rekord.
My.
Nie ma indywidualnych.
No, bo nie ma.
Nie ma, no to my
Nie ma
Jak Randy
zrobimy.
indywidualnych.
Barnes w 90 roku w
Dawaj.
I inni będą nagrywać, żeby nas pobijać.
pchnięciu kulą. I o, tak jest. No i
Tak jest.
Gmina, tu jest, że gmina cała pobija.
zajebiście.
Pobijamy rekord świata chłopaków z WK. O. Panowie, a macie jakiś plan, jak zaczniecie? Ja w ogóle chciałbym jeszcze raz go przekroić, ale no zasady w dzisiejszym programie nie pozwalają na to.
Ja zaczynam tu.
Nie, nie przekroję, bo by było za łatwo.
Łyżką pierdolni.
Ale łyżką, mamy łyżkę.
Pokaż, że jesteś dzik.
Noża już nie używamy.
Ty, zapadniemy chyba w śpiączkę po tym arbuzie całym, jak jeden zjemy.
To czekaj,
To mało kalorii ma.
O, ja nie mogę.
ja wyjmę
Ale
Ja wiem, że
telefon.
ja mogę, Robur, hipotetycznie, ja
dużo wody.
Się zaleję, kurwa.
mogę sobie go przełamać.
Możesz wszystko zrobić.
No właśnie.
Ale pestek, ty, trochę... Ja będę usuwał trochę.
To ja się odsuwam od owcy, bo... Sorry, Rafał, że psuję kadr, ale znam go. Wiem, że on da z siebie wszystko.
Oj.
Oraz da mi połowę tego wszystkiego, prawdopodobnie, gdzieś tu na ręce.
Ja nie jestem taki dobry w jedzeniu.
No właśnie.
Jesteś.
Panowie, to żeby
Uwierz
Na czas nie.
ustanowić rekord świata, dwie osoby muszą zjeść dwa kawałki, żeby była w sumie całość arbuza jednego.
w siebie.
Dawajcie.
Kurwa, nie wiem jak zacząć.
Ja pierdolę.
No ale to wiesz.
Nie wiem jak zacząć.
Ale to jak... Zobacz, jak ty zjesz dwa i dwie osoby po jednym, to już jest rekord.
Ale upierdolę sobie brodę, ty.
No nie?
Uśmiech Chelsea.
Ja obstawiam, że Robur może zjeść dwa kawałki szybciej niż ja jeden.
Nie wiem jak zacząć, ty, no kurwa.
Dawaj, Robert.
Start move i ja wgryzam się.
Może jak kukurydza, nie?
Nagrywa się? To Rafał niech odlicza od 10.
O, mogę to zrobić.
10, 9, 8, 7,
Po rekord, panowie, kurwa, tak serio.
No.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Się pożygam.
Start!
Najpierw usuwam pestki. O, usunę sobie.
No ja to nie da się tak łatwo tego przełknąć.
Dobry.
Się kurwa tam udła. Ty jak się pochylam, ciągnie mnie dwójka w chuj, masakra. Serio. Muszę zgiąć nogę. Ja pierdolę.
A ugryzłem się w wargę, kurwa.
No w ogóle nie znika, ty. Nie ma...
O, no właśnie dlatego się odsunąłem.
Nie ma opcji. Nie ma opcji.
Znika, nie pierdol.
Mhm.
Ponczu ma dobrą technikę.
Znika, ja mam technikę.
Kurwa. A, chuj tam.
Chuj, będę na klęczkach napierdalał.
Ty ciężko, co?
Mhm. On kroi łyżką. <laughs>
Jebać tych, co nie wierzyli. Że przekroi arbuza łyżką.
Ty, dobrze łyżką nawet ja.
Kurwa, jebane pestki. Kiedy ktoś zrobi filet? Masakra. O, jem pestki jednak.
Nie narzekaj, ćwoku.
Nie da się nie jeść.
O jebany, jaki wielki.
Muszę popić, kurwa. No ale smarkasz, ty zawsze smarkasz.
Jak te pestki łatwo wchodzą, jak się nie myśli o nich.
Możesz rozgryźć se.
No, mhm.
Miękkie są.
Nie wiem, czy jestem w stanie to zrobić.
Lubicie arbuza?
Ja bardzo, no.
Mhm.
Mój ulubiony owoc raczej.
Smak arbuzowy suplementów jest super. Nie no, ja czuję objętość już. To nie jest tak, że wchodzi jak masło.
No nie.
Masło też że wchodzi, bo jest tłuste w sumie.
O kurwa.
A!
O kurwa.
Nie wchodzi jak woda, nie?
Ja to już puchnę.
Nie wychodź.
Nie wychodź, no weź nie ośmieszaj nas. No wpierdalaj to.
No, słaby jestem.
Wyobraź sobie, że to ostatni arbuz na ziemi.
Ale by była jazda, jakby ktoś się zbełtał tu, nie?
Mhm.
Mam kandydata.
O, jak to zrobić, kurwa?
Tu.
No, spadło mi.
Człowieku, bo ja się zbełtam zaraz. Przez ciebie. Nie przez arbuza.
Sorry, ale mnie podniebienie drapie. Już po tym. To nie lubię tak arbuza.
A! Kurwa!
Nie no, pesek jest od skurwysyna. Pącz, kurwa, jakby tam ruchał tego arbuza. Nie widzę, co robi, ale po dźwiękach jest nieźle.
Ja jestem pełny.
Jesteś się pełni, kurwa, ja skończyłem jeść, wchodząc tu.
Ja też. To nie o to chodzi, kiedy jadłeś. Kurwa.
Przepraszam, ale tych pesek jest więcej niż miąższu, kurwa.
Zobacz tu.
No tak, no.
Wygląda jak rój owadów w środku.
No. W żołądku twoim zaraz. Da się pestki rzucić, tak?
No.
No chuj. Ty, rekord będzie do pobicia, coś czuję.
No. Jezu, zbełtam się zaraz. <laughs> To... Kurwa, nie mogę.
Nie mój owoc, kurwa.
Ale już zjedliśmy całego. Zobacz, ja kończę pierwsze, a wy już praktycznie półtora też macie.
Jest koniec, nie?
W sensie 3 ćwiartki.
Ech.
Jak ktoś żygnie, to więcej wyświetleń będzie.
Nie można puścić.
To udawaj i wiesz, wytniemy.
<laughs>
Ty jesteś dobry w tym.
No.
Kurwa. Tylko dałem na ciebie, a teraz ja cię ten.
Co?
Pestka na ciebie poleciała moja. Robciu, ja kończę tego jednego. To jest naprawdę dużo ode mnie.
Git?
Ten się nie kończy duży, masakra.
Rekord jest twój.
Ojoj!
Kurwa, się obciąłem.
<laughs> To z sokiem poszło żołądkowym już. Masz sok żołądkowy w jamie?
Nie.
Sok arbuzowy ma kurwa zamiast żołądkowego już.
Ustnej? Poncz ładnie opierdolił też. Aż jestem w szoku. Chociaż nie no, on to lubi zjeść też.
Tak, on to lubi tego pierdolić.
Sorry, przepraszam.
Nie pomagacie, kurwa, pany. No kurwa, to się nie kończy? Ty, pestek. Ty!
Ty mi zajebałeś pestką? Wleciała mi pod koszulek. Masz.
Czwarty sód.
O kurwa.
Ej, mordeczki, jak to oglądacie, pamiętajcie, że edukacja jest ważna w życiu. Żebyście, kurwa, nie robili tego, co my teraz.
Tak.
Idźcie, wysiedźcie te godziny, zdajcie egzaminy. <laughs>
Ach, muszę się wyprostować.
No serio, dbajcie o oceny w szkole.
Czemu mają dbać o oceny?
No kurwa, zobacz na niego.
No i co? On ma złe oceny?
Ja byłem trójkowiczem.
Kurwa, <laughs> a ty co ty robisz wpierdalając arbuza na ten z magistrem na YouTubie?
Ja byłem w porządku trójkowiczem.
<laughs>
To są po prostu złe wybory życiowe. To już nie kwestia edukacji. Tylko kurwa znajomych.
Kurwa, doktorat zrób, to może banany będziesz mógł opierdalać. <laughs>
No ja pierdolę.
Łapie banany.
O ja.
Nie no, Robur, zobacz, skończył praktycznie.
No on jest pierdolnięty.
Ja...
I 10 minut.
<laughs> Ja nie mogę tego jednego, tego się nie da kurwa wydłubać nawet. No można powiedzieć, że skończyłem chyba tego, co?
Czy komisja zalicza?
Nie no, nie można.
No tak, kurwa, jak ty to
Zaliczamy.
A mi?
zrobiłeś? No też!
Najładniejsze masz.
Jak ty to zrobiłeś, człowieku?
To jest mój maks.
To były spore...
Pącz walcz jeszcze o drugie miejsce.
Ten jeden, nie? Ten jeden kawałek to był pojebany.
To już chyba mamy wspólnie rekord świata, co nie?
Tak.
Arbuz zjedzony.
10 minut.
Dobra.
Cały arbuz w 10 minut.
A jak to jest na przykład, jak sobie ludzie kupują do domu arbuza i chcą sobie zjeść, nie? Bo ja nie jem arbuza i ile to jest? Ile zjadają jednego arbuza? Jedna osoba. Na przykład, nie wiem, twoja mama sobie arbuz kupuje albo no wiesz.
To raczej każdy sobie bierze kawałek. Nie, jeszcze chyba się...
Nie kupują całego?
No nie no, zdarza się też cały, ale możesz też ćwiartkę sobie na przykład kupić.
Kupują cały?
To woda się wysika zaraz. Fajne doświadczenie.
Pamiętajcie, edukacja i rozsądny dobór znajomych. Bo możecie skończyć tak.
Ponczek walczy jeszcze ty.
No już odpuszczam, ale jak coś to... Jak byłem w tym największym ferworze, to czułem, że mnie wypełnia tak.
Pierwsze, drugie, saker trzeci, owca czwarty.
Ja czwarty.
Moim zdaniem Ponczek prowadził na początku.
No.
Tak, ale potem no, zabrakło mi pojemności, bo...
Ale robur wydolnościowo jest nie do ojebania.
Gluta masz tutaj chyba.
<laughs>
<laughs> Żeby smarkać go. <laughs> Obrzydliwego.
<laughs> Mam gluta?
Arbuza nosem wciągał, żeby cię ojebać.
No, tak tutaj na ściance nosa. Jednej.
No serio, gdyby nie te pestki, jak ktoś zrobi filet z arbuza, moim zdaniem powinien dostać, nie wiem, Nobla, Pulitzera.
Mam nadal?
Już nie.
Jest.
Ja mu dam. Wyobrażacie sobie?
Ale arbuz bez pestek nie byłby arbuzem jak dla mnie.
Bez pesteczek?
To dodaje mu uroku i po prostu.
No widzę, ojebałeś kurwa wszystkie.
A to nie jest tak czasami, to nie jest taka dyskusja czasami jak manual i automat, że nie, automat?
Większość. Nie.
Co ty opowiadasz? Manual, nie? Tylko manual, czujesz auto i tak dalej.
Dokładnie to samo. Jak miałby w sklepie dwa obok siebie?
A wsiadasz pierwszy raz do automata i koniec, nie? Użytkowanie komfortowe w mieście, nie mówię tam o sportowej jeździe, ale mówię o mieście, nie?
W mieście zwłaszcza.
To jednak automat ten. No ja myślę, że bym wybrał bez pestek arbuza.
No kurwa, oczywiście.
No po co te pestki, nie?
Taker.
O, jest już, zobacz.
Gdzie?
Wykresałeś.
Czyli są w stanie zrobić.
W Polsce jest do kupienia?
Są w stanie zrobić arbuza bez pestek. To co my, ja przepraszam, co my odjebaliśmy tu, jeżeli można kupić arbuza bez pestek?
W Tesco nawet jest, czy Tesco.
Co?
Ja pierdolę.
Co jest?
To jest najgorsze teraz.
Trzeba było zapierdalać do Tesco.
Tesco już nie ma, pozamykali te sklepy. Dlatego tam jest, napisali, że tam jest, nie? Taki farmazon w chuj, wiesz.
Żeby nas wkurwić.
Jakieś przemyślenia?
Ja się spociłem, a wy?
Też.
Ja czuję dużo cukru.
Ja się spompowałem, mimo tego, że mało zjadłem na tle was, ale spompowałem
Oh.
Ja nie czuję, żebym jakoś się przejadł czy coś.
się, że ty to zjadłeś, to nie jestem w stanie tego pojąć, jak ty to zjadłeś, wiesz?
A ty jadłeś coś przed?
Ale Robur jadł kurwa rano ze mną. On jest 4-5 godzin po jedzeniu.
No.
Ja myślę tak serio, jakbym nie był <clears throat> w piekarni i nie zjadłbym ciastka czekoladowego, kawałka pizzy i bułki jakoś pół godziny temu, to myślę, że Robur trochę byłby w zasięgu. Ale i tak bym przejebał trochę, ale że wykończyłbym to, tylko że ty masz ładniej, zobacz, ładniejsze skrawki masz. Więc tym bym pewnie przejebał, ale widzę, że ten, pół godziny temu jedzenie jeszcze trzyma. Ja widzę, że Robur jest w moim...
No lubi też.
Jest w twoim typie, Robur?
<clears throat> Robur jest w moim zasięgu, no.
No.
To jest wynik złych wyborów życiowych. I na tym możemy zakończyć chyba.
<laughs> To co, rekord świata tutaj się wyświetli?
Mhm.
Aktualny nasz. No i czekamy, aż ktoś go pobije.
<laughs> Zapraszamy do pobicia.
Mhm.
No.
Tak jest.
No.
No.
W szczególności Ronaldo i
Albo
Nominujemy Ronaldo.
Andrzeja Dudę. Andrzeja Dudę też
Też.
ktoś z problemami psychicznymi może.
nominujemy.
<laughs>
<laughs>
Koniec!
Dlaczego?
O tak.
O kurwa. Ale niedobre.